I've been waiting all year for my Christmas gifts, making a list.
Kissy face, kissy face, send to your phone, yeah.
Game start!
I wanna kiss your lips for you.
Cześć wszystkim, witam Was w pierwszym vlogmasie. Muszę Wam powiedzieć, że TK Maxx zaskoczył mnie ilością książek zagranicznych po angielsku i pięknych wydań, w takich w miarę rozsądnych cenach jak na takie wydania. No przepiękne, prześliczne, najchętniej bym wszystkie kupiła. Po prostu idealny prezent, polecam Wam. W tym vlogmasie czeka Was wiele atrakcji. Mój brat będzie rozpakowywał swój prezent, będziemy jeszcze barszczyk grać. Zobaczycie też Ministerstwo Tajemnic z Harry'ego Pottera, także polecam Wam.
Okej, to są po prostu rzeczy poprzywiezione z domu. Tutaj pełno rzeczy moja mama zrobiła do jedzonka. A tu jest half price, po prostu dzisiaj zaszalałam dzięki kuponowi z pracy. A tutaj jest TK Maxx. Troszeczkę. No cóż.
Okej, weszłam do mieszkania i to, co mnie czekało, to takie piękne, oświetlone, migająca moja biblioteczka, nasza biblioteczka, mojej siostry. No. A na stole jakieś rzeczy od Mikołaja. <laughs> O, raczej od Best of presents are in Santa's workshop. Elfa's fucked up order. A! Be with you soon. Santa's assistant. <laughs> Jak? Przecież jest za wcześnie. Jeszcze nie ma grudnia. To jest chyba kalendarz adwentowy. Ale gdzie jest jedynka? 23, 15, 3. A, tu jest jedynka. PS nie jedz. <laughs> Dobra, czekamy na 1 grudnia w takim razie. A rzeczywiście coś się fucked upnęło i <laughs> na czym to stoi? Dwójeczka, super. Ale jestem... No fajnie to wygląda. I szczególnie, że to się wszystko błyszczy. <laughs> Super to wygląda.
Dobra, ja się rozpakowałam i tutaj już szybko, bo to są prezenty dla ludzi, którzy mogą oglądać tego vloga. <laughs> Więc...
A to coś, co będę jadła teraz. Coś, co mogę również pokazać, bo to nie jest prezentem. Kolejna rzecz, którą mogę pokazać, bo nie jest prezentem. Jeszcze jedna rzecz, którą mogę pokazać, bo chcę to zjeść. To będę używać do dekorowania pierniczków. To dla brata, bo przyjeżdża i w sumie jest na jakiejś takiej diecie chyba keto, więc chyba to może. Nie wiem, nie jestem pewna, nie znam się na tych dietach. Resztę, co jeszcze mogę pokazać? To jest na stół. Również kupiłam taką grę. To też mogę pokazać, bo zanim wyjdzie ten vlog, to na pewno już dostanie. To też. I more Batman. Kolejna. I jeszcze podkładeczka na stół.
I takie zwycięstwa to ja lubię.
Wszyscy na tego Dominika Bosego?
Exclusives.
Ciekawe, że to jest taki słynny ziomek.
Kto to jest?
No, youtuber. Ja mu donate'a kiedyś robiłem.
To jest, on w większości przecież chyba nagrywa, streamuje po prostu.
No.
Nic nie widać tu.
Bo nie nacisnąłeś mocno może.
Pomyliłem. Pomyliłem.
Musisz nacisnąć mocniej trochę. Nie do końca, ale mocniej.
Tutaj już pokazuję niedzielne śniadanko, babusia. To było akurat o zapachu smaku piernikowym. A tutaj mój brat rozpakowuje prezent.
Potem będziecie musiał skontrolować.
Nie, nie.
Nie będziemy spokojnie mało. Ja nie mogę. Rozwalił całe.
Teraz potrzebuję nóż. Nożyczki.
Zobacz, jaki masz naklejki na tym.
Gdzie?
O kurde.
Nie wiem, gdzie to zapakuję.
Idealne do samolotu.
Szczerze mówiąc.
Pod głowę, no pod rękę, przecież poduszki można brać.
Dobrze, to będę brał poduszkę pod rękę. Dziękuję. Już tyle tych prezentów, żeby się boję. Naprawdę się boję, czy ja to zabiorę wszystko.
A, ty może coś zostać. Nam nie przeszkadza.
Takie randomowe rzeczy. Dobra, tak. Co to jest?
Ducha?
Hał, hał.
Cóż to może być? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Czekaj, czekaj, o Boże, nie. O, dobrze, dobrze, bo ja <laughs> też mam zamówiony sweterek. Ale zajebisty. Dziękuję.
No trochę może być teraz za duży, ale będzie luźniejszy.
Nie, dobrze będzie, dobry będzie. Ma być taki właśnie brzydki, fajny.
Brzydki? Jest ładny.
No bo ugly sweater chodzi.
Ugly sweater, ugly.
I'm just gonna look. Ładny.
A, taki napis jest I'm just gonna look cute. Może to ładnie chociaż.
Demon Slayer? Demon Slayer, ale po japońsku.
No, z Japonii.
Z Japonii. <laughs> 110 jen. Dolar, dolar, niecały dolar.
Z Japonii ci przywiozą.
Lęku i obaw. O, to może być ciekawe. Zastanawiam się nad oczywistościami.
To jest Ikigai?
Nie, to nie jest Ikigai Lunka.
Nie karm się złudzeniami. No, wewnętrzny Patryk bardzo lubi ponieść się w świat fantazji. Może dlatego bardzo lubi fantastykę i sci-fi. Nie będę nikogo zmuszał, nie? O! Dobra, już 50 zdjęć. Poczekaj. Muszę kupić. Tego chyba nie miałem. Dziwne.
Koran.
<laughs> No.
Długo.
Bardzo
Kolorem? A czemu? To jest do pakowania? Czy co to jest?
Na lunch.
Na lunch i na to, jak zostaniesz w aucie, żeby ciepłe było. Jak znowu wpadniesz w dziurę.
Dobre, dobre, Żanetka, dobre.
Nie, chyba więcej nie ma takich dziur.
No i w takim sposobem byś miał coś ciepłego, zupkę na przykład, czy coś, jakieś danko.
Co?
No, kąpię się, kaczuszka.
Tutaj chciałam Wam pokazać wspaniały obraz, który jest jakby w półkuli takiej i wchodzisz i myślisz, że jesteś uczestnikiem zdarzenia. Wspólnie razem z moją siostrą i bratem oraz z jej chłopakiem poszliśmy do Muzeum Manka w Krakowie. I tutaj mamy dużo ciekawych obrazów w kolekcji, wazonów akurat nie japońskich, tylko chińskich, z tego co zdołam przeczytać. Na chwilę się rozstałam z moim rodzeństwem i z Żanetki chłopakiem i wyruszyłam na Magnificon.
This time I want you, like it's magnetic.
Ponownie dołączyłam do nich na jedzonko i oczywiście do dziurawego kotła, a raczej poszliśmy sprawdzić, czy jest miejsce w dziurawym kotle. Nie było go za wiele, długa kolejka, więc wyruszyliśmy do Ministerstwa Tajemnic. Tutaj oczywiście jest nasza dama gryffindorska. Pięknie to wszystko wygląda.
No szybko nam poszło.
No właśnie.
Znaczy, no, To nie jest dla czterech osób ten
Szybciej niż tam. Stolik.
Too late.
Śpiesz.
No.
There's no one. Oh, here. Okay. <laughs> Oh, okay. Nie jedz. Coś na pewno się przyda, bo bez niej nie będzie choinki. Coś, co na pewno się przyda, bo bez niej nie będzie choinki. Nie jedz. 1 grudnia. <laughs> Bombeczka. Sushi! Nie. Z rybą.
Dziękuję. No już.
Master.
Wiesz mi to trochę?
I tutaj już żegnamy naszego brata na lotnisku. Jeszcze jemy barszczyk.
Opanuj się.
No bardzo ładnie to wygląda właśnie.
Don't you know I need you, babe? Kissy face, kissy face, send to your phone, yeah.
Game start!
I wanna kiss your lips for you.
A, pacy, a, pacy, a, pacy, a, pacy, a, pacy, a, pacy.
Apacy, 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 Muszę iść. <laughs> Czyli dwójka to jest to. Nie nagrasz mojej reakcji.
Przeczytaj, co jest napisane na kopercie.
O, ja już czuję, że to jest książka. Na górze róże, na dole fiołki. Popraw se makijaż, bo straszysz aniołki.
<laughs>
No to... <laughs> Zapomniałam otworzyć na ten. Wszyscy zagłosowali na Instagramie, żeby otworzyć.
No, wszyscy zagłosowali.
Dobra. Otwieramy.
To jest jakaś książka, czuję. Mikołajowi się zgubiła. Uuu. To nie jest książka. <laughs> A, oczywiście, to coś do makijażu.
Tak!
Wow. Wow, okej. Ale to jest... Co ten Mikołaj taką wielką rzecz na jeden dzień? <laughs> Ale wygląda jak książka.
Wygląda jak książka. A się błyszczy.
No.
Okej, stwierdziłam, że tutaj dodam kadrów, które nagrałam wcześniej, które są troszeczkę bardziej jesienne niż świąteczne, ale stwierdziłam, że dodam, bo będzie za krótki inaczej ten film, moim zdaniem. Ja wolę, jak są dłuższe filmy. Więc tutaj jest Lucy, która się ze mną bawi. Grzeje na grzejniczku. Mój kochany kotek. Chowa się. Tutaj jest pieczony przeze mnie sernik. Sernik pistacjowy baskijski. Nie do końca wychodzą mi jeszcze te baskijskie, to jest moje drugie podejście. I wydaje mi się, że nawet był lepszy niż poprzedni. Ogólnie to są pyszne te serniki, ale jednak nie wychodzą mi tak jak, nie wiem, u Rozkosznego, że tak smooth.
Idę sobie spacerek mamy. Ja czytam Wednesday.
Tutaj szłam na spacerek z Wednesday i jest to książka, którą mogę Wam polecić.
I myślę, że to jest idealna książka do czytania w lesie.
Nie musicie czytać serialu, żeby po prostu móc ją czytać, naprawdę, bo to jest wspaniała książka, która wciąga od pierwszej strony.
Milka, pomyślasz?
Sam serial mnie bardzo wciągnął, bo dużo się działo, naprawdę dużo. A tu mamy dzięcioła. <laughs> Hello, dzięcioł.
Dzięcioł.
Masz dobry gust? Okrutna. Nie potrzebujecie mnie?
Cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Jest to idealna pozycja dla ludzi, którzy chcą się dobrze bawić przy książce, troszeczkę przestraszyć pewnych rzeczy, mieć taki vibe trochę creepy i zaskakiwać się na każdym kroku i próbować odgadnąć, kto tu jest złym, kto dobrym. Tutaj mieliśmy jeszcze bażanta. Do zobaczenia w następnym vlogmasie.